Źle przyjął i przejęli przeciwnicy. Ebue.
Kacper, jakbyś, jakbyś chciał wiedzieć, co przegapiłeś, to mój szczerze i mów tak.
No.
Guero.
Nie wiem, ale to troszeczkę jest
No, z tego miejsca można strzelać. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu.
Słupki są i tak i tak gorsze.
O to chodziło! No, prosto w zawodnika z pola. Piłka opuściła pole gry. Będzie rzut rożny. Dobre przejęcie podania w środku pola. Piłka trafia w gracza z pola. Aquafresca. Świetny odbiór.
To się nie da powiedzieć
Uderzenie w stronę bramki.
Ale
Ależ spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
A ja chciałem, nie chciałem zrobić to, bo się też zrobił. Nie w ogóle, nie w ogóle czasami jak się większy robi i ty coś
ja kółko X zrobię, bo ja już się do tego przyzwyczaiłem. No.
Guero.
Ja już podawałem.
Aquafresca. Znalazł się na czystej pozycji. Uwolnił się spod opieki. Uderza. Jest gol!
To się
Gola innego tonu.
Jak się nazywa? Son Goku.
Guero.
Miałem podać do Michalo.
Aquafresca. Fantastycznie, no.
A wiecie, z kim miałem najlepsze zgranie?
Jestem pełen uznania za to podanie.
Michalo. Z yy, murzynami.
Piłka w pole karne.
Murzyny najlepiej podają.
Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę.
To jest zajebiste, nie?
A w Fifie? Dobry jest?
W sensie też, nie? Pamiętasz, jak to było to samo wypuściłem? Przy, wy, ej, przegrywałem trzy zero, wypuściłem go i
Może się z tego rozwinąć. Strzela! Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
Ja zaraz dzwonię E A i mają mi tam...
Plecka.
Mają, mają tam napisać, dlaczego totsów jeszcze nie ma.
No i mamy stratę piłki.
Kur. I to, i to jest...
Jest szansa na groźną akcję.
To jest spóźnione.
Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Bo ja, ja już tutaj miałem podawać. Dużo. Z każdej ligi będzie jedenaście plus, plus rezerwa.
Aguero.
Czy nie z każdej ligi, tylko yy, tak, no wiesz, z Premiera, Dywizjonu i tak dalej.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Z tych takich najlepszych.
Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuł.
Nie wiem, to jest
No.
Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Bramkarz wyszedł z bramki i zażegnał niebezpieczeństwo.
Z
Brawa za tę interwencję.
Wiecie, ej, a widzie, graliście kiedyś z gościem, który miał niebieską kartę?
Aguero. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony.
Graliście kiedyś z gościem, który miał niebieską kartę? dziewięćdziesiąt pięć. Taką, y, bo są takie karty y, dla perfekcyjnych graczy.
Piłka w rękach bramkarza.
Takim strzałem nie da się nikogo zaskoczyć.
Dla, dla perfekcyjnych graczy, którzy dostają kartę dziewięćdziesiąt pięć overalla.
Ale fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika.
Ci ludzie dostają je i to są nawet Wawrzyniak może być, który ma dziewięćdziesiąt pięć overalla i co nie, i graliście kiedyś z takim gościem?
No, dobrze, przebił się. Oddaje strzał. Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie.
Ej, ej gangsta, gangsta grałeś?
Niezwykle ważna bramka, tak zwana do szatni tuż przed zakończeniem pierwszej połowy.
No będą rywale mieli o czym myśleć podczas tych piętnastu minut.
Ej, gangsta, to grałeś kiedyś z takim gościem, który miał tą niebieską kartę? Nie, na przykład na Sriego
Jest okazja.
dziewięćdziesiąt pięć, ale taką jakby...
Ładnie podciął tę piłkę, ale chyba za mało precyzyjnie.
Le...
Trafił na doświadczonego bramkarza.
I co, dobry był?
Ale on pewnie, pewnie cię pokonał, co nie? Bo był bardzo dobry, bardzo dobrze grał, co nie?
Będzie strzelał? Ten gest mu... Jest dwa do jednego po pierwszej połowie.
Poleciało.
Ta bramka strzelona tuż przed przerwą może być bardzo ważna w
A ty, a ty, Michalo? Ty, Michalo, grałeś?
Zajebiste to było.
kontekście całego meczu.
Jeśli pójdą za uderzeniem w drugiej części spotkania, to kto
Ty grałeś z takim gościem?
A właśnie wiecie jak bramkę...
wie, nie ma na razie zdecydowanego.
Jak śledzić bramkę i leżysz na ziemi?
Na przykład ze Skorpiona.
Ale ci zaraz
No, Skorpiona trudno zrobić.
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Trzeba śledzić bramkę.
B W E. Ładnie kto strzela!
Nie, i to mnie wkurwi. O,
I sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny.
Ej, czyżby Ramos powrócił?
Trochę mniejszy to
Główkuje.
No, on to było epi, epicki był.
Ponownie rzut rożny. No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Po prostu. Jak tamten, patrz, tamten to ten. Tamten to z przewrotki wszystko wyjmował, to wiesz.
Co?
No, taka luta szła, bramkarz wyszedł, nie zdążył, a ten z przewrotki wybił.
Blisko już do bramki. Ach, miejsce na centrę.
Co nie, gangsta?
No, może centrować w pole karne. Niestety nic z tego nie wyszło.
Yy, biały miał, blond włosy miał, blond włosy miał.
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Używa S, nie da się
Ach, już wydawało się, że upadnie, ale dobrze, utrzymał się na nogach. Czy to wykorzysta? Ach, jest gol!
Spalony.
No, się się
No, tutaj był spalony. Jak chcę, żeby Ramos powrócił, już będzie koniec. Jak za tylko to.
Idealnie, tam gdzie miała trafić.
Ej, musimy poszukać.
Złe podanie i strata w środku pola.
A właśnie, jeszcze przecież Dawid Silva i kompany.
Słapecka.
Widziałeś ich gdzieś? Gangsta.
Wszedł tam zdecydowanie ślizgiem.
Kacper ze Spiderman szybko ucieka. Kacper też nieźle. My się z tego śmiejemy, że
Mamy out. Za chwilę wznowienie gry.
Casillas w sumie, nie?
A widziałeś tego bramkarza wtedy, kiedy ja mówiłem o tych niebieskich kartach? On coś takiego wyszedł za pole karne, złapał sobie piłkę w ręce i wrócił.
To zrobi?
Patrz, wyszedł za pole... Wyszedł za pole karne, wziął piłkę za polem karnym i wrócił do pola karnego i nic nie było.
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
No tak.
To nie wiem, czy coś.
No chyba.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
A to epicko wyglądało, ten bierze za polem karnym y, piłkę, przynosi ją do pola.
Że, że przez Casilasa chcą zrobić. Ja coś z linii, jak właśnie do piłki z linii.
Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
A właśnie jak Morata strzelił tą bramkę, bo ja nie widziałem już za bardzo.
Znalazł się na czystej pozycji.
Pogba to zajebiście gra, co nie?
Spalony! Szkoda tej szansy.
Wiesz o tym, że Sterling idzie do Realu?
Lewandowski
Hmm. Lewandowski idzie do Realu, Sterling idzie do Realu.
No, gdyby sekundę później użył do tej piłki, atak spalony.
Po...
Tak, Lewandowski do Realu już poszedł.
No tak.
Przecież on ma ten, przecież on ma kontrakt z Bayernem, nie wiem, tam
A właśnie, wiesz, że, że, że Bale podobno będzie odchodził do Manchesteru United, a y, Sterling do y, tego, pójdzie do Realu?
Agüero. Interesująco zapowiada się ta akcja.
Manchester, Manchester.
Strzela! Zdobywają bramkę.
Sterling
Jak tak dalej pójdzie, to
Ale, ale
Będzie niewesoło. Kiedyś mówiło się szmaciarz, no dzisiaj będę bardziej dla niego taktowny,
Sterling, a nie Sturridge.
Sterling jest Sterling
powiem betoniarz.
Ale wie...
Pesca.
Nie, on ma dwadzieścia, on ma chyba dwadzieścia lat. No tak, Sterling.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Bo wiesz dlaczego, wiesz dlaczego oni biorą Sterlinga? Bo oni chcą e, e, jak, jakichś młodych zawodników.
Czy Aguero? Aj, jaka bramka! Myślę, Włodek, że jakby zszedł z boiska, niczego by to nie zmieniło.
To prawda, co w światło bramki to wpada.
No.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
Ja wcześniej miałem ba bardzo dobre. Z, wcześniej miałem z gangstą bardzo dobre.
Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień.
Ale nie zawsze.
Katastrofalne wejście obrońcy, jak zareaguje arbiter?
Pamiętasz co ja, pamiętasz co ja sam wszystkich wcisnąłem?
Posłał piłkę w trybuny wysoko nad poprzeczką.
Co ty gadasz? Co tak?
Gwizdek sędziego, faul. Ciekaw jestem, jakie będą konsekwencje.
Muszę przejść na samego siebie.
Żółta kartka.
A dostał ją najlepszy strzelec w zespole.
Niebezpieczne zagranie, zupełnie nieudany ten ślizg.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Weź zapisz ostatnie te sekundy tego. Nie, zostaw. Bo jakbyś zapisał ostatnie piętnaście minut, to będzie
Ależ jest wyczerpany. Nie ma sił już na dalszą grę. Jest do zmiany.
To Kasper leci czy ja, bo ja nie wiem.
Czy to szansa? Niewiarygodne, udało mu się obronić.
To było.
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
Zaczekaj.
Sędzia pokazał, że będzie rzut rożny. Ciekawe, jak go rozegrają.
Ej, zawsze patrzcie, to jest głupie.
Deska.
Najpierw przechodzisz wszystkich z łatwością, a jak zostaje ostatni obrońca, to on ci piłkę zabiera zawsze. Tak jest praktycznie.
Grając z kontuzją, nie jest przydatny dla drużyny. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał.
No nie.
Ależ pech! Tylko poprzeczka! Piłka nadal w grze.
Się rzucił, kurwa, kurwa. Patrzcie, nie tu nie.
Guerrero. Jest okazja!
Czemu Kacper podałeś kurwa, no.
Obronił, ale piłka na boisku. Będą mieli szansę, będą wykonywali rzut rożny.
Kacper, czemu nie podałeś?
A jednak żółta kartka.
Patrz, przycinka byłem już ty.
Poczekał na przerwę w grze i teraz mu pokazał żółty kartonik.
Ja nie wiem, czemu ty jesteś szczera, to się
Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było.
Na szczęście sędzia był blisko całej sytuacji i słusznie odgwizdał przewinienie.
Leci z nim. Dlaczego ty się w Fenderze
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Ustawienie
Dobry przechwyt obrońcy.
Właśnie
Czy to strzela? No w tej sytuacji. I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie. Imponujący wynik i całkowicie zasłużony.